Zielony, czerwony czy niebieski? Który ruch wygrywa w tej pozycji? Dzisiaj w niedzielę będę na Ursusie w Domu Kultury Miś. Grał w warcaby, pokazywał warcaby. Pewnie akurat w momencie publikacji tego filmu już jestem w tego trakcie, ale może mieszkasz blisko, masz ochotę wpaść. Zapraszam. Podobne pozycje jak ta będzie okazja przeanalizować, zobaczyć i rozwiązać, mam nadzieję. A to niełatwa pozycja, w której najlepszym ruchem jest ruch zielony. Oddajemy dwa pionki, po czym gramy ten ruch. I możecie sobie sprawdzić, że czarne, które są w cugcwangu, nie mają dobrego posunięcia. Co by nie zagrały, białe wygrywają. Bartek Maniecki tę pozycję ocenił na sześć na siedem gwiazdek. Ta, która jest siedem na siedem, jeszcze jej nie pokazałem, trzymam ją na specjalną okazję. Rozwiązane? Daj mi znać w komentarzu. Widzimy się jutro w dużo łatwiejszej kombinacji dnia. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na w w w kropka warcaby kropka t v.